Nim zaczniemy, chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić na aukcję FIFA Android iOS Polska, gdzie kupicie najtańsze monety na rynku. Wszelkie linki macie w opisie. Serdecznie zapraszam. Cześć, siema, z tej strony GOLDZOR, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z trybu kariery. Nim zaczniemy, standardowo chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić na fanpage FIFA Tryb Kariery, gdzie dowiecie się wielu ciekawostek właśnie odnośnie tego trybu. Wszelkie linki macie w opisie, ja Was serdecznie zapraszam. A tymczasem przechodzimy do odcinka. Rozpoczynamy odcinek numer 52. Odcinek, w którym powrócimy do Ligi Mistrzów, więc coś, na co bardzo wiele osób czekało. Jednakże nim do tego przejdziemy, to oczywiście musicie trochę odczekać. W tym czasie chciałbym Wam tutaj pewne informacje przekazać. Po pierwsze, niestety nie udało Wam się pod poprzednim odcinkiem uzyskać 150 kciuków w górę. Wydaje mi się, że jest to mój błąd, gdyż opublikowałem film w troszkę niecodziennych godzinach, więc jeśli ktoś jeszcze tamtego odcinka nie widział, jeśli ktoś jeszcze pod tamtym odcinkiem nie zostawił kciuka w górę, to serdecznie Was do tego zapraszam, bo oczywiście w dalszym ciągu trwa wyzwanie 150 kciuków w górę pod każdym nowym materiałem sezonu trzeciego, więc jeśli ten odcinek Wam się spodoba, to nie zapomnijcie o tym, żeby tego kciuka zostawić. A oczywiście jeśli ktoś poprzedniego odcinka nie widział, to również i tam zapraszam. Dobra, tyle informacji, przechodzimy do pierwszego dzisiejszego spotkania, które rozegramy ze Swansea w BPL. Dzieli nas aż 30 punktów różnicy, my na miejscu trzecim, Swansea na 18. Czy może być łatwiejsze spotkanie? No, w zasadzie nie, ale czy to było łatwe spotkanie, to zobaczymy za chwilę. Pierwsza akcja należy do nas, piłkę ma Wanyama, schodzi ładnie do środka, strzela po długim rogu, niestety dla nas niecelnie. No i w dalszym ciągu w tym spotkaniu nic tak naprawdę się nie działo. Później ma miejsce akcja w minucie 15, podanie na prawo do Mane. Record breaker Mane, który ostatnio zdobył hat-tricka oczywiście w mniej niż 2 minuty. Tutaj prawie zdobył piękną bramkę, no ale tak jak powiedziałem prawie, bo pomylił się w tej sytuacji leciutko Senegalczyk. Później akcja minuta z 26. Znowu tutaj Mane bardzo aktywny, tym razem znowu zszedł do środka, strzela, bo bronił to golkiper, ale wobec dobitki właśnie Senegalczyka był bezradny. No i w końcu Mane doczekał się swojego trafienia w tym spotkaniu. Prowadziliśmy 1-0. Minuta 45. Dośrodkowanie tutaj w nasze pole karne. Piłkę ma Montero, no i nie mam pojęcia, jak tego nie wykończył skrzydłowy Swansea, ale to nie nasz problem, bo my w drugiej połowie ruszyliśmy od razu do ataku. No i tutaj akcja indywidualna Majuki, został on sfaulowany przez jednego ze środkowych obrońców Swansea. No i do piłki podchodzi Dusan Tadic i na nasze szczęście nie myli się z rzutu karnego, więc objęliśmy prowadzenie 2-0. Później akcja z minuty 90. Ostatnia akcja tego spotkania, próbował Swansea zdobyć jeszcze chociażby bramkę honorową, ale nie udało się tutaj trafić nawet w bramkę Traore. No i ostatecznie w tym spotkaniu wygraliśmy 2-0. Kolejnym dzisiejszym spotkaniem będzie spotkanie w FA Cup, gramy z Norwich, no i to spotkanie również powinno należeć do łatwych, ale jak pokazało chociażby spotkanie ze Swansea, wcale te mecze z mniej notowanymi drużynami łatwe nie są. Jeśli dodam, że gramy u siebie, no to już zupełnie powinno być łatwo. No ale jak zaraz się przekonacie, nie do końca tak było. Tutaj macie rozpiskę całego FA Cup. W zasadzie trafiliśmy, no co ja tutaj mogę narzekać? Jesteśmy mistrzem Anglii, nawet jakbyśmy trafili tutaj na Chelsea, to nie powinniśmy narzekać. Tymczasem rozpoczynamy to spotkanie bardzo źle. Po pierwsze, nie widziałem nic totalnie na boisku, bo mieliśmy białą piłkę, był też śnieg. Więc jeśli wy również nic nie widzicie, no to ja czułem to samo. Przepraszam was bardzo serdecznie. No nie moja wina, że jej nie wpadło na to, żeby gdy jest śnieg, automatycznie podmieniać piłki na pomarańczowe. Tymczasem akcja z minuty 30, podanie do Majuki, ten ładnie piłkę przyjmuje, zdobywa bramkę i od minuty 30 prowadziliśmy 1-0. Minuta 45, znowu aktywny Majuka, prawą stroną się tutaj ruszył, strzela. Dobra interwencja golkipera. Z tej akcji jednak Norwich wyprowadziło kontratak, który właśnie teraz widzicie na ekranach. Rozprowadzili bardzo ładnie piłkę, no i wobec takich strzałów ja nie mam totalnie tutaj nic do powiedzenia, więc 1-1 do przerwy po genialnej bramce jednego z napastników drużyny gości. Potem akcja z minuty 56, głupia strata tutaj lewego obrońcy, prawego obrońcy Norwich, piłkę ma El Ghazi, dośrodkowywuje, próbował tutaj Gallagher, ale na nasze nieszczęście nie trafił w bramkę. Akcja z minuty 61, znowu my w ataku graliśmy u siebie, więc absolutnie tutaj nie zamierzałem składać broni. Shane Long, fantastyczna indywidualna akcja, ale nie mam pojęcia, czemu strzelił w sam środek bramki. No i przez to nie zdobył w tej sytuacji bramki. No i 1-1 zakończyło się to spotkanie wynikiem, ale teraz czas na najważniejszy, myślę, element tego odcinka, czyli spotkanie Ligi Mistrzów. A trafiliśmy w Lidze Mistrzów na Wielką Barcelonę, czyli mistrz Anglii kontra mistrz Hiszpanii. Czy może być bardziej prestiżowy, czy może być bardziej prestiżowe spotkanie w Lidze Mistrzów, jeśli chodzi o tę fazę? Myślę, że nie. 1/8. Kilka zespołów już swoje spotkania rozegrały, co widzicie teraz na ekranie, ale to elektryzujące cały świat dopiero przed nami i to my jesteśmy tutaj, że tak powiem, składnikiem tego wielkiego wywaru. Nie wiem, co ja teraz powiedziałem, ale myślę, że czujecie tę atmosferę. Wielkie gwiazdy światowego futbolu przyjechały na St. Mary's Stadium. Myślę, że nikt kilka miesięcy temu nie przypuszczał, że do takiego spotkania w ogóle dojdzie o taką stawkę.
No, ale udało się. Suarez, Iniesta, również i Messi na ławce. Tak, to jest niespodzianka, Leo Messi tylko na ławce, ale przede wszystkim te 11 chłopaków. Zieler, Dine, Schär, Eik, Klein, Wanyama, Rodriguez, Mane, Tadic, Muriel oraz Mojuka. Ci chłopacy tutaj będą chcieli pokazać, że oni zasłużyli na to miejsce, w którym teraz się znajdują. Zagrają z wielką Barceloną dwumecz i obyśmy tutaj u siebie utrzymali dobry wynik, to na Camp Nou pojedziemy w dobrych nastrojach. Jak jednak będzie, to zobaczymy. Tutaj macie jedenastkę drużyny gości. Niesamowite nazwiska. Jeśli dodam do tego, że na ławce chociażby siedzi właśnie Messi czy Xavi, no to myślę, że nikogo już więcej do tego spotkania nie trzeba zapraszać. Zaraz rozpoczynamy. Tejo oraz Suarez rozpoczną. Neymar już na boisku. No i rozpoczynamy wielki bój. Jeden z dwóch meczy. Kto okaże się w tym pierwszym dwumeczu lepszy? Przekonamy się już za chwilę. Pierwsza akcja będzie miała miejsce w minucie 8. Jest to akcja niestety, bądź stety dla Barcelony. Piłkę ma tutaj Iniesta, strzela, ale dobra interwencja Zillera. Teraz akcja z minuty 28. Bardzo aktywna w tym spotkaniu. Drużyna z Katalonii przeprowadza kolejny atak. Piłkę ma Suarez. Suarez szuka tutaj partnerów. Nikt mu się nie wystawia, więc cały czas przy piłce Urugwajczyk. Teraz genialnie podaje do Rakiticia. No i Chorwat to wykańcza, więc 1-0 od minuty 29 dla Barcelony. Fantastyczne podanie Suareza i jeszcze lepsze wykończenie chorwackiego pomocnika. Minuta 39, ruszamy do ataku, bo ten wynik jest dla nas bardzo niekorzystny. Próba tutaj podania do Muriela, nie udało się. Piłkę jednak przejmuje przed polem karnym Tadic, rozgrywa na lewo do Rodrigueza, ten bardzo ładny fake shot jest już w polu karnym. Fatalny błąd tutaj Daniego Alvesa, nie pierwszy zresztą w tym spotkaniu i otrzymujemy rzut karny tuż przed końcem pierwszej połowy. Musimy ten karny wykorzystać. Udaje się. Tadic nie myli się w takich sytuacjach i z wynikiem 1-1 skończyła się ta pierwsza połowa, więc wcale tak źle nie było. Minuta 55, próba tutaj podania do Muriela, piłkę jednak Dani Alves przebił do Majuki i po tym drugim błędzie Brazylijczyka objęliśmy prowadzenie. Chyba nikt nie przypuszczał, że my w tym spotkaniu obejmiemy prowadzenie, jednak udało się. Majuka dał nam 2-1 i mieliśmy w tym momencie wynik jak marzenie. Jednakże minuta 60, zlepek błędów naszych piłkarzy w obronie, piłkę ma przed polem karnym Leo Messi. No i Argentyńczyk w takich sytuacjach nigdy się nie myli, tak też było i tym razem. I niestety 2-2. No, Argentyńczyk po prostu pokazał, dlaczego jest jednym z najlepszych piłkarzy świata. Minuta 79, Dine dośrodkowuje, wygrywa tam główkę Muriel, ale fantastyczna interwencja Claudio Bravo. W końcu minuta 89, fatalny błąd tutaj Hummelsa, piłkę przejął nasz zawodnik, podał do Muriela. Muriel jest sam na sam po prawej stronie, jest Majuka.
Ale co zrobił Muriel w tej sytuacji? Zaprzepaściliśmy tak genialną szansę na trzecią bramkę w tym spotkaniu, że po prostu nie wiedziałem, co w tym spotkaniu z sobą zrobić, a to jeszcze nie był przecież ostatni gwizdek, więc minuta 94 w ataku Barcelona, jest dośrodkowanie, wybijamy tę piłkę, ale czy na pewno? No właśnie nie do końca. Piłkę ma znowu Barcelona, jest już Iniesta w polu karnym, strzela. No i 3-2 dla Barcelony. W sytuacji, w której to my powinniśmy prowadzić 3-2, tracimy bramkę na właśnie 2-3 i takim też wynikiem to spotkanie się zakończyło. Przegraliśmy, można powiedzieć, na własne życzenie. Barcelona była w tym spotkaniu dużo lepsza, ale spokojnie mogliśmy nawet to spotkanie wygrać, więc na rewanż do Katalonii lecimy w niezbyt dobrych nastrojach, jednakże będziemy walczyć, więc serdecznie Was zapraszam na kolejny odcinek, a w tym to było już na tyle. Mówi GOLDZOR. Na razie.